Gra w Go polega na stawianiu kamieni na planszy i otaczaniu tymi kamieniami terytorium. Tak naprawdę gra dwóch ludzi. To jest gra dwuosobowa. W związku z tym jeden bierze białe kamienie, drugi czarne i każdy z nich próbuje tymi kamieniami stawianymi na przemian otoczyć terytorium.
Czyli każdy z zawodników na przemian zaczyna, któryś też to jest losowo?
Pusta plansza na początku gry jakby symbolizuje świat do zagarnięcia, a podzielona na terytoria czarne i białe na końcu gry pokazuje ten świat już jak gdyby zdefiniowany zwycięstwem. Tak? Czyli większe terytorium, czyli suma terytoriów czarnego gracza lub białego gracza, pokazuje, kto wygrał, który kolor wygrał. Większy obszar zajęty przez kamienie czarnego koloru oznaczają, że czarny wygrał i o ile wygrał.
争取3、4次，4次左右可以消化掉。
3次，然后就是
这个都会集中在这样。